Tak, a to jest pani reżyser. Pani reżyser tutaj podczas nagrywania materiału odjechała w błogi sen. I ma nas gdzieś. Mimiś. Mimisiu. No nic. Hej, dzisiaj e, czas na haul z Primarka. Tak jak Wam zapowiedziałam we vlogu, podzielę ten haul na e, ten film o zakupach z Berlina na dwie części, na właśnie Primark i na D M i Kiko. Nie wiem, czy już któryś się pojawił, czy nie. I teraz ogólnie, jeżeli chodzi o moje przemyślenia, e, w ogóle po co ja tam pojechałam, bo y, co tu będę ukrywać, też oglądam YouTube'a. A, jeszcze jedno. E, widzicie za mną inne tło, dlatego że mnie wczoraj naszła wizja wymiany szafy w pokoju, tym moim makijażowym, i on już powoli, powoli zaczyna wyglądać, zaszło słońce, zaczyna wyglądać tak, jak ja bym tego chciała, więc e, prawdopodobnie niedługo pojawi się jakiś taki e, room tour, czy po prostu, wiecie, e, pokazanie Wam tego pokoju. Natomiast to, co tu się dzieje, to się jeszcze zmienia, ale myślę, że mniej więcej takie jakieś tutaj tło się będzie działo, bo nie chcę, żeby było w tych takich filmach, w których gadam tak nudno i tylko biała ściana. Ale okej. Dajcie mi znać, czy podoba Wam się, czy tu jest za duży zamęt, może coś tu pozmieniam. Jeżeli chodzi o same zakupy w Primarku, dlaczego ja tam pojechałam? Dlatego, że właśnie, jak mówię, oglądam YouTube'a i dziewczyny bardzo, bardzo często pokazują fajne rzeczy, które przywiozły sobie z Primarka, czy z Irlandii, czy, czy z Anglii, czy chyba Oleska z Wiednia. I Primark też pojawił się w Berlinie. To jest najbliższy dla mnie Primark, dlatego że byłam na wakacjach w Międzyzdrojach, a stamtąd do Berlina już jest e, około chyba dwustu kilometrów, o ile się nie mylę. W każdym razie jeździ się około trzech godzin, więc stwierdziłam, że warto pojechać. I tak jak też mówiłam we vlogu, oczywiście e, ja czytałam wcześniej bardzo dużo wpisów na blogach i tak dalej i nie nastawiałam się, słuchajcie, że sobie tam kupię, nie wiem, kurtkę na zimę, piętnaście par butów i tak dalej. Natomiast prze, <laughs> przejrzałam mm, kolekcję jesienną i spodobały mi się dwie sukienki i spódnica. I torebka mi się jedna spodobała i chyba jakieś buty miałam upatrzone, także kilka rzeczy wpadło mi w oko. No niestety rzeczywistość mnie rozczarowała, dlatego że z te rzeczy, które mi się podobały, ich w ogóle nie było. Nie wiem, czy ich nie było jeszcze, czy ich nie było już, czy były wykupione. Sklep jest gigantyczny, ma pięć tysięcy metrów kwadratowych i dwa piętra. Na dole jest dział damski, u góry jest damska bielizna, dział męski i trochę takiego działu e, z, mm, rzeczy do domu. I jest też, e, są buty właśnie. No i niestety nie znalazłam tego, e, co szukałam, więc to mnie, to mnie zawiodło. I tak naprawdę ja kupowałam sobie Kot wchodzi do siatki. Ja pokupowałam sobie takie pierdołki, jakąś tam biżuterię, takie tam drobiazgi naprawdę, natomiast nie kupiłam nic takiego... Mm, no i jak mam to Wam powiedzieć? No, yy, przyjrzałam kolekcję, zobaczyłam kilka rzeczy, które mi się bardzo spodobały i nic z tych rzeczy nie kupiłam. Torebki, które tam są, przynajmniej w tej kolekcji, bo ja mówię o tym, co w tej chwili znajduje się w sklepie, a nie o tym, co się, co się znajduje w sklepie ogólnie. To, co jest teraz, te, te torebki to jest, są tak złe jakościowo i wykonane z tak złego jakościowo materiału, że po prostu no, moim zdaniem nie da się tego nosić. Torebki kosztują od dziesięciu do piętnastu euro, czyli licząc w dużym zaokrągleniu po cztery złote, to to jest około sześćdziesiąt złotych. To nie jest dużo, ale z drugiej strony w New Looku czy gdzieś na promocji w Polsce ja kupię już taką torebkę za sześćdziesiąt złotych, nawet gdyby, a teraz po prostu dorosłam do tego, żeby kupić sobie fajną torebkę i mm, fajną w sensie, nie wiem, niekoniecznie jakąś markową, ale dobrą jakościowo, bo ja nie jestem z osób, które często zmieniają torebki. Mi by wystarczyły dwie, trzy, dwie, trzy torebki i okej. Dlatego tu na przykład się bardzo zawiodłam. Wiedziałam, że jest gigantyczny dział z biżuterią, natomiast ta biżuteria jest niestety taniością straszną. Cena tam odpowiada jakości przeważnie, więc yy, można sobie różnych gadżecików pokupować, natomiast tego jest pełno, ale to jest właściwie wszystko to samo. No, ta biżuteria się mało czym różni, yy, nie ma jakichś super modnych takich dodatków, jest trochę pasków. Buty są też tanie, bo kosztują tam od dziesięciu do dwunastu euro nawet za szpilki, więc znowu tu mamy czterdzieści sześćdziesiąt złotych za parę. Natomiast one są tragicznie wykonane, w sensie tam wiecie i klej wychodzi z nich, są jakieś takie krzywe i obdrapane. I ja nie, ja nie mówię, że buty muszą być drogie, bo jak mnie oglądacie, to wiecie, że ja mam masę szpilek i, i poluję często na e, okazję. Mhm. Poluję często na okazję na Allegro, na wyprzedażach i niejednokrotnie kupiłam buty za sześćdziesiąt złotych, ale te nie były nawet tego warte. Jakieś tam baletki, nie baletki, to wszystko takie twarde, sztywne, yy, złe jakościowo, po prostu widać, że totalnie złe jakościowo. Miałam też nadzieję na więcej, słuchajcie, zacznę ten film źle od narzekania, ale jestem z Wami szczera, znacie mnie, więc chcę się podzielić moimi spostrzeżeniami. E, miałam też nadzieję, że będzie jakieś więcej fajnych rzeczy do domu, czy jakichś takich gadżetów, pokrowiec na iPada, czy na telefon. Nic z tego nie dostałam, <laughs> po prostu. No nic, wiecie, byłam <laughs> rozczarowana jak to kobieta, która jedzie, chce jakąś kwotę przeznaczyć, zrobić sobie dobrze zakupami i mało coś z tego wyjdzie. Dlatego może ten film taki trochę narzekający. No ale teraz już przejdźmy do tych bardziej pozytywnych rzeczy. Słuchajcie, na pewno e, wbrew pozorom opłaca się tam bardzo e, pokupować takie mega podstawowe rzeczy pokroju bielizna, rajstopy, e, jest ogromny wybór, e, jest duża, e, duży wybór nie wykończeń materiału, tylko na przykład jeżeli chodzi o rajstopy różnej grubości, są piętnastki, są sześćdziesiątki, są setki, dwusetki, trzysetki nawet bawełniane. Ja uwielbiam takie grube rajstopy na zimę, mocno kryjące, bez połysku.
Jest duży wybór bielizny, bardzo tanio piżamy wychodzą po, po około czterdzieści złotych, gdzie można mieć czy samą koszulkę, czy dół i górę. Właśnie biżuteria może nie jest jakaś, nie, nie trafiła ta kolekcja akurat w mój gust jakoś super, natomiast jest dużo tej biżuterii i ona jest też bardzo tania, co się opłaca. Kupiłam dwie fajne poduszki do salonu, które Wam teraz tu pewnie lecą. Są już na dole, nie będę ich przynosić. Natomiast to są takie niby zwykłe, włochate poduszki, one mi bardzo pasują do dywanu i słuchajcie, ja nie mogłam takich poduszek u nas w Polsce dostać, a poduszki w Polsce takie ozdobne są bardzo drogie, bo kosztują od pięćdziesięciu złotych wzwyż, jak wchodzimy do jakiegoś Almi Decor czy um, jak to się nazywa? Eurofirany chyba, tak, z takimi takie sklepy z dodatkami. W Leroy Merlin one są przeważnie kiepskie te poduszki, a nawet jak już są jakieś fajniejsze, to też są drogie, dlatego bardzo się ucieszyłam z tych poduszek. One były po sześć euro, czyli po około dwadzieścia cztery złote. No dobra, i przejdźmy już do tego, co Wam przyniosłam tutaj do pokazania. Nie pokażę Wam wszystkiego, bo jakoś nie za bardzo czułabym klimat pokazywania majtek przed kamerą. <laughs> Pokażę Wam to, co stwierdziłam, że nikogo nie obrazi. Najpierw może pokażę Wam rzecz, którą już poniekąd widziałyście. To jest e, taki wielki donat. Taki wielki, który kosztował tylko dwa euro, to około osiem złotych i yy, zastanawiałam się, czy nie będzie za wielki, ale wydaje mi się, że wygląda fajnie, zresztą Wam się też spodobał. Kupiłam go dlatego, że raz, że on jest dość ciężko w Polsce dostępny, a nawet jak już gdzieś yy, był w jakimś yy, sklepie z akcesoriami, to ja raz gdzieś widziałam, słuchajcie, takiego wielkiego donata, nie chcę Wam skłamać gdzie, ale on kosztował pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc ja stwierdziłam, że w Polsce to już wszystkich do końca, dlatego bardzo się ucieszyłam, że go dostałam tylko za dwa euro. Były różne rozmiary, dużo do wyboru. Z takich jeszcze gadżetów, jeżeli chodzi o włosy, kupiłam sobie turban, taki fajny w panterkę. Kiedyś już miałam turban i um, urwał mi się, to jest um, materiał a la frota i urwał mi się guzik i już niestety um, turban poszedł w odstawkę, bo urwał mi się chyba w praniu, a później mi się nie chciało przyszyć i taka to ja jestem. W każdym razie ten ma fajny guzik, to jest praktyczna rzecz, szczególnie jak ktoś ma długie włosy, żeby sobie właśnie zawiązać i wtedy ręcznik nie spada i tak dalej, także bardzo fajna rzecz i on kosztował półtora euro, no to jest sześć złotych, to jest też niewysoka kwota. Dalej może biżuteria. Kupiłam sobie taki naszyjnik, który też miałam e, ostatnio, który też ostatnio miałam na szyi chyba w ostatnim filmie. E, nie byłam do niego do końca przekonana, bo to jest taki miszmasz totalny, jakieś tutaj niby kamyki, kryształki, złoto, srebro, czarne, a okazuje się, że on bardzo fajnie wygląda, mi się podoba i jest taki wbrew pozorom dość uniwersalny, dlatego myślę, że to był fajny zakup. On kosztował pięć albo sześć euro, czyli około też dwadzieścia złotych. Następny, do którego w ogóle nie byłam przekonana, ale wzięłam go z myślą o kołnierzykach, bo to jest taki typowy, krótki naszyjnik pod kołnierzyk, który się nosi tak wysoko na szyi.
E, też kosztował pięć czy sześć euro. Ma taki dziwny trochę ten swój design, bo wygląda na taki zniszczony, trochę przetarty. E, I mówię Wam uczciwie, nie wiem, czym się podoba. Podoba się mojej mamie, więc najwyżej go jej oddam w prezencie. Na pewno się nie, nie pogniewam. Kupiłam też sobie taką najzwyklejszą w świecie bransoletkę z kryształków, która prześlicznie połyskuje i ma tutaj taki dzędzelek na końcu. Kosztowała półtora euro, czyli sześć złotych. Kota łazi tutaj, słuchajcie, wy byście nie chciały widzieć, wkoło czego ja tu siedzę, bo ja mówię, mały remont mi się zachciał wczoraj w pokoju, stwierdziłam, że muszę totalnie tutaj, tą, bo tu jest wszystko białe i gryzła mi się tutaj ta szafka z malmu stara, która stała, więc ta szafka została wyeksportowana do biura, a tutaj zamieszkał taki duży regał Expedit chyba seria i w ogóle tutaj teraz tworzę, co bym chciała mieć na nią ustawione, bo to jest taka półkowystawka. Zobaczymy, jak mi się to uda. Dalej kupiłam zestaw trzech pierścionków. Był tam taka głowa kota, czarny taki kamień i jeszcze taka duża, gruba obrączka, którą nie wiem, gdzie zostawiłam. Ja mam bardzo małe dłonie, słuchajcie. Te jakże szczere osoby, które piszą mi, że mam paluszki jak paróweczki, pozdrawiam serdecznie. Owszem, mam, ale również dlatego, że ja mam bardzo malutkie dłonie, <laughs> bardzo malutkie. Moja mama się zawsze ze mnie śmieje, że jakby ktoś nie widział, nie były, jakby nie było paznokci i jakby ktoś nie widział, do kogo te dłonie należą, to by pomyślał, że to są e, dłonie dziecka. Do tego stopnia, że ostatnio, słuchajcie, kupiłam sobie taki pierścionek a la pancerz, co się, wiecie, tak zgina na całym palcu. E, no i niestety <laughs> wystawał mi tyle poza palec i nie byłam w ogóle w stanie zginać, bo te, te przeguby tego pierścionka były nie w tych miejscach, co miały być. Kotek i yy, ten pierścionek, jeszcze jeden w komplecie, trzy kosztowały tylko pięć euro, więc dwadzieścia złotych. Takie rzeczy się naprawdę opłaca, bo sami na pewno wiecie, w H i M-ie yy, czasem taki pierścionek jeden potrafi dwadzieścia albo nawet trzydzieści złotych kosztować. Jeżeli chodzi o biżuterię, z takich ciekawszych rzeczy to wszystko. Aha, kupiłam sobie jeszcze taką opaskę i ta opaska kosztowała też dwa euro. Euro albo dwa euro, też niedużo. Dalej, jeżeli chodzi o jakieś takie domowe gadżety, to tutaj stoi sowa. Sowa jest świeczką o mm, ładnym waniliowym zapachu. Ja ją kupiłam bardziej do dekoracji, kosztowała dwa albo trzy euro, nie ma tutaj już ceny. Na pewno nie była droga. Były różne kolory i uważam, że jest całkiem pocieszna. Do domu oprócz tych poduszek i sowy kupiłam jeszcze jedną taką małą świeczkę z tej ich serii też jabłkową i tą dałam mamie. I drugą o zapachu kaszmiru, o, o ile jabłkowa pachnie i jest tak zamykana jak Yankee Candle, to ta kaszmirowa totalnie nie pachnie. Dobrze, że kosztowała tylko euro i wzięłam tylko jedną. Jeżeli chodzi o rzeczy do garderoby, to kupiłam taki wieszak. To jest wieszak na paski, na krawaty, na jakieś naszyjniki. Tutaj są dwa wieszaczki i te dwa wieszaczki kosztowały euro dziewięćdziesiąt przecenione, czyli około osiem złotych, czyli cztery złote za jeden. Myślę, że fajny taki gadżet, przydaje się w garderobie.
Kupiłam też taką sowę, która też służy do e, zawieszania czy naszyjników, czy pasków, czy jakichś apaszek, e, szalików i sowa kosztowała dwa euro. I kupiłam jeszcze e, za dwa i pół euro taki wieszak, też właśnie głównie do naszyjników, do pasków, do różnych takich rzeczy. Myślę, że takich um, gadżetów do zawieszenia nigdy za mało, szczególnie w damskiej garderobie, a ciężko u nas coś takiego dostać i to jeszcze e, za dobrą kwotę. Kupiłam sobie taką kopertówkę. Ta kopertówka kosztowała siedem euro, czyli dwadzieścia chyba osiem złotych. Zwykła, z lakierowanej skóry, fajna, bo ma pasek, więc wygodnie się ją trzyma, ze złotym detalem. W środku mamy mm, kieszonkę tylko i cała jest otwarta. Kupiłam ją, bo mam tylko oprócz niej jedną czarną i ym, czarną w ćwieki. A to jest y, kopertówka, to jest taka rzecz, która się prędzej czy później przyda, tym bardziej w takim neutralnym kolorze i dodatkowo jeszcze u nas kopertówki, przynajmniej z tego co ja miałam okazję zobaczyć, są bardzo drogie. Kiedyś jechałam na imprezę i dosłownie dzień przed imprezą musiałam lecieć kupić kopertówkę, to kupiłam ją chyba za dziewięćdziesiąt złotych i to było nic specjalnego. Dlatego jak zobaczyłam, że tam jest dość duży wybór, to stwierdziłam, że jedną taką neutralną wezmę sobie w razie W, żeby mieć. Tak jak mówiłam, bardzo opłaca się tam pokupować takie, takie drobiazgi, jak jakieś fajne kolorowe skarpetki. Taka paczka pięciu par kosztuje trzy euro, czyli dwanaście złotych, a są wykonane z bardzo przyjemnej, bardzo, bardzo miękkiej e, bawełny. Te są z mikrofibry, a te są e, bawełna, poliester i elastan. Wspominałam też o rajstopach. Kupiłam e, niebieskie i te kosztowały dwa euro i to jest sześćdziesiąt den i to są niby rajstopy z mikrofibry. Mam nadzieję, że będą się fajnie nosić. E, kupiłam też czarne, e, bardzo grube, to one się nazywają Super Cozy, to jest trzysta den i one są, um, słuchajcie, takie jak z bawełny, jak takie rajstopki, które się kiedyś e, dzieciom kupowało. Nie, nie są takie świecące, ja takie akurat lubię. I kupiłam jeszcze dwieście den. dwieście den i te kosztowały pięć euro i one są e, jakby na całej długości nogi cieńsze, ale tam nie wiem, jak Wam mam to pokazać, ale przy stopie mają jakby taką <laughs> najnormalniejszą w świecie skarpetkę, więc takie jakby typowe do butów, bardzo ciekawe, ciepło będzie w stopy. Um, I te kosztowały pięć euro z tymi skarpetkami wbudowanymi, te trzysta den super e, cieplutkie kosztowały cztery euro. Dalej, jak już jesteśmy przy takim temacie ciuchowym, to pokażę Wam spodnie do ćwiczeń.
Tak, może Wam pokażę. To są takie spodnie typu długości capri chyba, tak? Czyli takie za kolano i one są wykonane z mikrofibry. I to jest typowy taki, typowy, typowe, typowa odzież treningowa z takim szerokim, z takim szerokim paskiem, żeby um, nic nie spadało w trakcie ćwiczeń. I one nie były drogie, bo pewnie też wiecie, że takie rzeczy potrafią być bardzo drogie. Te kosztowały dziewięć euro, czyli około trzydziestu sześciu złotych. Do tego do kompletu wzięłam sobie taki e, top, czy jak ktoś woli stanik do top, czy inaczej stanik do ćwiczeń w takim niebieskim, intensywnym kolorze i on kosztował pięć euro, czyli pięć razy cztery, dwadzieścia złotych, to też nie było dużo. I on jest ten, to wszystko jest wykonane z tej takiej tkaniny, która pot przepuszcza. Słuchajcie, jaką po prostu gafę popełniłam i to dwa czy trzy razy, więc przed tym Was też ostrzegam. W Primarku naprawdę patrzcie na metki, mimo tego, że oni mają na wieszakach rozmiary popodawane, to nie zwracajcie uwagi, uwagi na te wieszaki tak bardzo, patrzcie, co jest na ciuchach, bo ja kupiłam jedną rzecz zdecydowanie za dużą, którą Wam zaraz pokażę, i getry chyba w rozmiarze trzydzieści cztery czy coś w tym stylu. Niestety na tym się sparzyłam, na to zwracajcie uwagę, ale co Wam chciałam jeszcze powiedzieć? Aha, że jak kupujecie coś w Primarku, zabierajcie wieszaki, bo te wieszaki Wam się należą, a w domu przynajmniej u mnie nigdy wieszaków e, za mało. Boże, dziewiętnaście minut! E, ta rzecz, którą wzięłam za dużą, to jest do kompletu, do tych spodni koszulka do ćwiczeń. Na początku, słuchajcie, ja już się spieszyłam, już mi się nie chciało tam łazić. I tak patrzę na tą koszulkę i pomyślałam sobie, kurde, co to taki jakiś krój, model, że ona ma być taka, wiecie, flowy, bo była na e, wieszaku z rozmiarem trzydzieści osiem M. Okazało się niestety, że to jest rozmiar czterdzieści cztery, szesnastka i po prostu, no nie wiem, e, taka wręcz tunikowata trochę. No nie wiem, no moja wina, spieszyłam się, zobaczymy. Kosztowała osiem euro, więc e, no nie tak mało jak na taką e, pomyłkę, ale nie wiem, może sobie powszywam albo coś, zobaczymy. Powoli zbliżamy się do końca, pokażę Wam tylko jeszcze e, dwie koszulki. No właśnie, ta kwestia tych słynnych koszulek po trzy euro, ta tyle kosztowała. Wiecie co, tam jest, e, będę z Wami szczera, zresztą jak zawsze, tam jest bardzo dużo szmat, naprawdę tanich rzeczy, takich za dwa trzy euro, ale to są już takie naprawdę złe jakościowo rzeczy, słuchajcie, że widać. Przepraszam.
Widać, słuchajcie, że te rzeczy jednego prania nie przeżyją, naprawdę, dlatego takich się moim zdaniem w ogóle nie opłaca kupić. Ja kupiłam sobie dwie albo trzy koszulki. Jedną kupiłam taką z czarno-białą z sercem do czarnej spódniczki. To jest, słuchajcie, bardzo cienka bawełna. Nie, nie wróżę tej koszulce długiego życia, ale taki zwykły, prosty wzór mi się podobał. I drugą, taką większą, luźniejszą sobie kupiłam raczej do pochodzenia po domu, a może nawet do spania z myszką Miki i on ma tu napisane Oh my blog. Było parę takich niby blogerskich rzeczy i tam z myszką Miki już była droższa, bo kosztowała aż siedem euro, czyli tam dwadzieścia osiem złotych. No to i tak nie jest dużo, ale mówię, zobaczymy jak z jakością. Mam sobie też bluzę, którą mam na sobie. Um, ta bluza kosztowała około pięć euro i to jest bluza z długim rękawem, taka jasna, kremowa. Kupiłam ją dlatego, że jest bardzo miękka, jest tak milusia po prostu z zewnątrz i z wewnątrz i tam właśnie wiele rzeczy w Primarku, w Primarku jest bardzo takich przyjemnych, milusich i no zobaczę, co się będzie działo po praniu, słuchajcie, to jest yy, zagadka. Piżamkę jeszcze Wam szybko pokażę. Piżamę, taką totalną dziecinadę z myszką, yy, z krótkim rękawem i do tego yy, długie spodenki z yy, spodnie od piżamy. Przyjemna, taka dość cienka bawełna. Piżamy, powiem Wam, że są takie niezłe jakościowo, naprawdę jak się je dotyka i no są fajne. Taką koszulkę też kupiłam sobie do spania, taką ala sukienkę i też jest bardzo przyjemna. No i ostatnia rzecz na koniec. Słuchajcie, z jednej strony totalna po prostu jakaś dziecinada i brak dojrzałości i tak dalej, ale czy w życiu warto być takim poważnym? Lepiej mieć trochę więcej dystansu do świata chyba i, i luzów. Wtedy życie nie jest aż takie nudne i smętne. Ja w ogóle nie należę do takich mega poważnych <laughs> osób. Um, kupiłam, słuchajcie, coś, co naprawdę chciałam kupić. Może nie w tak śmiesznym wydaniu. Kupiłam sobie i kupiłam mojej siostrze. Słuchajcie, to jest z Polaru taki kombinezon kot. To jest kaptur. Ma, zobaczcie, długie rękawy. Jest cały zapinany na zamek. To wygląda jak takie wielkie po prostu śpiochy z długim rękawem, z kieszeniami tutaj z boku i żeby jeszcze było bardziej śmiesznie <laughs> z, z tyłu z ogonem. Słuchajcie, to jest wykonane z bardzo miękkiego polaru. Kosztowało jedyne dwanaście euro, więc niecałe pięćdziesiąt złotych. Jest tak przyjemne i ciepłe, a jestem potwornym, potwornym zmarzluchem. I teraz nawet jak już był taki dzień, że było dwanaście stopni, a w domu wiadomo, że jeszcze większość z nas nie grzeje, to super się to sprawdziło i myślę, że mi się to na zimę sprawdzi, bo ja zimą śpię w piżamie, na piżamę ubieram dres, przykrywam się kołdrą i kocem, a często jeszcze narzutą na łóżko, więc po prostu taki antygwałt, jak ja to mówię, <laughs> jest um, fajny, bo będzie mi ciepło, wiecie.
Trzeci kot w domu. Mam nadzieję, że ten rozwleczony haul i taki trochę, taka trochę moja refleksja, jeżeli chodzi o e, Primarka, Wam się spodobała. Dobra, to już wszystko na dziś. Nie zapominajcie e, o kciukowaniu, o komentowaniu, o subskrypcji. Dajcie mi znać, co myślicie o tym tle. E, czy nie jest tu na razie za, za duży miszmasz. Ja zresztą sama zobaczę podczas edytowania, jak to wygląda i jak mam tutaj się lepiej usadzić, czy e, ustawić kamerę. Więc widzimy się niedługo. Pa!